Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Było, słuchajcie, kiedyś pytanie, czy mam jeszcze bucki, te co kiedyś pokazywałem, że miałem ich sporo. No bucki są w jednym tutaj, słuchajcie, zbiorniku, tylko że bucki by było trzeba odkopać i zrobić porządek, bo one są, słuchajcie, przykryte mchem i by było trzeba zrobić porządek. Zarosły mchem już dawno, dawno. I nie chciałem tutaj za bardzo ingerować, żeby nie ruszać tego i tak dalej, bo troszeczkę się bałem też tego, że pod tym mchem, jak tyle czasu ten mech jakby leży na tym podłożu, który zakrył jakby całość dna, że pod tym mchem jest podłoże, które pewnie jest mega zmulone i to podłoże nie wygląda. No ale te bucki tam są i dzisiaj, mając chwilę czasu, postanowiłem, że może bym jakoś ten mech z tych bucek wyciągnął, wiecie? Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Zobaczcie, ile jest tych bucek pod tym mchem. Patrzcie, to wszystko tutaj to są, zobaczcie, bucki. Jakbym w jakąś siatkę to, słuchajcie, złowił. Zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Jakbym zarzucił siatkę i złapał bucki w siatkę, nie? Nie wiem, czy tutaj sobie roboty zaraz nie narobię, ale bym musiał jakoś jedną ręką też nie dam rady, ale zobaczcie, tutaj wszędzie, zobaczcie, są bucki. Tylko wszystko jest owinięte mchem. Ale mega, nie? Patrzcie, ile tego tutaj jest. A nie było tego widać, nie? Zobaczcie, ile bucek. Ale numer. I to wszystko, słuchajcie, wszystkie bucki żyły pod przykrywką tego mchu. Ale niesamowite. Dobra, słuchajcie, rękę potrzebuję jeszcze jedną. Wyciągnę, słuchajcie, z tej siatki, z tego mchu te wszystkie bucki. Mech wywalę i za momencik do Was wracam, dobra? Jak tutaj to powyciągam, bo no dwóch rąk potrzebuję. Dobra, i zobaczcie, słuchajcie, na to.
Rok czasu. Całość przykryta dużą warstwą mchu. Oczywiście nie mam pojęcia, co to są za bucki, bo jak pamiętacie, kilka ładnych lat temu te bucki do mnie przyjechały i ja tak dokładałem te bucki, dokładałem. Ale słuchajcie, co to są za bucephalandry, to nie mam, słuchajcie, zielonego pojęcia, naprawdę. Nie pytajcie mnie nawet, bo ja... Ale patrzcie, jak to wyrosło. Czekajcie, wezmę jakiegoś... Zobaczcie, był totalnie zawinięty głęboko pod tym mchem i pod podłożem. Zobaczcie, nie wiem, co to jest, ale patrzcie, jaki pęd puścił długi. On tam aż z dołu idzie. Zobaczcie, jaki kawał tego. A to wszystko były małe szczepeczki. Ale zobaczcie, nie wiem, co to jest. Nie mogę wam tylko tak pokazać. Jeżeli się znacie, to będzie bardzo miło, jak napiszecie mi w komentarzu. Ale powiem wam, że jak ten zbiornik zarósł i zarósł tak, że nie było totalnie nic widać, a zarósł mchem, to był okres, kiedy ja średnio, słuchajcie, miałem czas, żeby coś tam grzebać w zbiornikach. No i tak to sobie zarastało, zarastało, ale że krewetkom pasowało i krewetki czuły się dobrze, to jakby nie ruszałem. I byłem naprawdę, totalnie byłem przekonany, że to wszystko, słuchajcie, tutaj zdechło, że pod tą warstwą podłoża, które jest, że tam jakby no nic nie żyje, nie? Tylko te szczyty, które wystawały od tych bucefalandrów, to myślałem, że tylko to jako tako się trzyma, ale cała reszta, że to będzie po prostu totalne dno, nie? A zobaczcie, że nawet takie małe szczepeczki, które były gdzieś tutaj, są jeszcze całe zaglonione. Raczej zaglonione od mchu, nie? Jeszcze by było trzeba tutaj poobrywać, ale zobaczcie, że nawet takie małe mikroszczepeczki, to wszystko, słuchajcie, się jakoś trzyma. Ale numer, nie? Ale numer. Zobaczcie w ogóle to. Co to jest? Zobaczcie, jakie ma liście. Tego nigdy nie widziałem. On zawsze był zielony. A teraz zobaczcie. Zobaczcie na te liście. Ty napiszcie mi naprawdę w komentarzach, jeżeli wiecie, co ja tutaj mam, tak mniej więcej, no bo to... Chyba że może będzie łatwiej, jak porobię zdjęcia. Jak porobię zdjęcia i wystawię, słuchajcie, u mnie na Facebooku. Czekajcie, tego sobie przesunę. No ale to liście kozak, nie?
Patrzcie. Nie mam pojęcia, co to jest. No a podłoże, słuchajcie, wcale tak tragicznie nie wygląda. Fakt, że jakbym ruszył, to jest jeden wielki muł, nie? Ono nigdy nie było ruszane. Gdzieś tak do tej wysokości było wszystko zarośnięte mchem. I wszystkie te małe szczepeczki, wszystkie były pokryte mchem, tylko było widać szczyty tych dużych bucek, nie? A teraz, słuchajcie, jak odkryłem wszystko, to ja pierdzielę, ile ja tego mam, nie? Aż nie do uwierzenia. I to naprawdę takie fajne, fajne okazy, kurczę. Tylko żebym ja jeszcze miał pojęcie, co to jest, nie? A nie mam pojęcia. No dobra, słuchajcie, także to by było chyba na tyle. Stwierdziłem, że dzisiaj zerknę po prostu, co tam się dzieje, bo były pytania gdzieś pod którymś filmem: Szopen, a jak tam twoje bucephalandry? I ja powiem wam szczerze, że nic nie odpisywałem, bo było mi głupio, że ja jakby zapuściłem to, że tutaj tych bucek już na pewno nie ma. A tutaj zobaczcie, jaki las bucek się zrobił. No kurczę, rany, rany, o rany, kurczę. No piękne, piękne, tylko mówię, no nie wiem co jest co, ale wygląda to zacnie, nie? Te takie wysokie, duże, niektóre mają liście takie byle jakie. Mają dziury w liściach. Widzicie te szczyty? Dziury w liściach i te liście troszeczkę glona mają, ale to, co było wszystko, słuchajcie, na dole przykryte mchem, to naprawdę się trzyma, kurde. Aż jestem w szoku, że mam tyle bucek. Zobaczcie, ale numer. No dobra, to niech to, słuchajcie, rośnie. Tu w ogóle jakie malutkie, słuchajcie, powychodziły. Na lignicie, widzicie? Tu jest duży, a popuszczało na dole pełno takich małych. Ale jaja. No dobra, fajnie, fajnie. Jestem naprawdę mile zaskoczony. No nic, dobra, trzymajcie się. No i zobaczcie, mam buckarium. Kurde, no naprawdę jestem w szoku. I tutaj takiego małego anubiasika z trzmielu kiedyś przetargałem. Snow White się nazywa. No i na razie się trzyma jeszcze, zobaczcie. Snow White. A tu będę miał, kurde, buckarium. Tylko tak wszystko, wiecie, położone jest na dnie zbiornika. Też nie fajnie. To raczej powinno być jakoś tak jakiś korzonek, coś, żeby to się ładnie prezentowało, nie? A tak jak jest wszystko nawalone na dole, to tak ono i tak gdzieś tutaj się Się pochowają zaraz, bo duże urosną, przykryją te małe i nie będzie widać. No ale zobaczymy. To by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i trzymajcie się. Cześć, cześć.